Zadanie trzydzieste czwarte. Podstawą ostrosłupa jest prostokąt, którego stosunek długości boków wynosi dwa do trzech. Tutaj się zatrzymamy, naniesiemy sobie to na rysunek, który już mam gotowy i przejdziemy dalej, po prostu, żeby później nie czytać jeszcze raz. Wiemy, że podstawą jest prostokąt, zatem boki ma w podstawie różne, więc tu sobie zrobimy x, a tutaj y. No i wiemy, że x do y to jest po prostu dwa do trzech. Z tego możemy od razu sobie wyliczyć na krzyż, żeby to miało bardziej ludzką postać, załóżmy, czyli będzie dwa y jest równe trzy x. No i w takim razie wychodzi na to, że y to są trzy drugie x. No dobra, lecimy dalej. Pole podstawy ostrosłupa jest równe dwadzieścia cztery centymetry. No to pole tego ostrosłupa, pole podstawy, pole podstawy, pole podstawy to jest dwadzieścia cztery centymetry kwadratowe. My natomiast wiemy, że to jest x razy y. Ale w połączeniu z tą informacją, którą wyciągnęliśmy z pierwszego zdania, jeżeli to popodstawimy tutaj i zrobimy sobie równanie, co właśnie czynię, to się okaże, że mamy x razy trzy drugie x i to jest już równanie z jedną niewiadomą, które jak najbardziej możemy wyliczyć. Tutaj pomnożę przez dwie trzecie od razu. On to będzie mieć czterdzieści osiem na trzy to jest szesnaście. I tutaj mamy x kwadrat, no to jasnym jest, że x będzie czwórka. Oczywiście może być też minus cztery, ale kto widział, żeby bok był ujemny, no to w takim razie zostajemy przy x czwórce. W takim razie, jeżeli x jest czwórka, no to y trzy drugie z czwórki, no to mamy dwanaście na dwa, czyli sześć. No to mamy naszego y. Mamy x i y już. Dobra. Każda krawędź boczna jest nachylona do płaszczyzny podstawy pod kątem trzydziestu stopni. Każda krawędź, każda jest nachylona do płaszczyzny podstawy. No to to można sobie narysować w ten sposób, że tutaj mamy wysokość, to już standardowo rysuję zawsze, i tutaj mamy przekątną podstawy. I ta przekątna podstawy, w sumie połowa przekątnej, z każdą krawędzią boczną tego ostrosłupa tworzy kąt alfa, a alfa ma trzydzieści. No to alfa ma trzydzieści. Hop. Oblicz pole powierzchni bocznej tego ostrosłupa. Tutaj zmienię kolor i zauważymy, że pole boczne mamy obliczyć. A czym jest pole boczne? Pole boczne to są cztery te ściany tutaj, te cztery trójkąty, ale warto zauważyć, że w podstawie mamy dwa różne boki. X jest równe cztery, a Y jest równy sześć. No to w takim razie będziemy mieć dwa różne trójkąty, czyli dwa pola trójkąta pierwszego plus dwa pola trójkąta drugiego. Trójkąt pierwszy, trójkąt drugi. I tym będziemy musieli się zająć. Wzór na pole trójkąta natomiast po prostu to jest a razy h na dwa, gdzie a to jest podstawa, h to jest wysokość. W takim razie będziemy potrzebować tej wysokości, bo a, czyli podstawy tych trójkątów x i y, mamy już. Czyli szukamy h. E, tutaj z podstawy, jeżeli byśmy chcieli, to możemy sobie nazwać ten przerwany niebieski odcinek, nie, niebieski, zielony, e, zielony odcinek R, to cała przekątna będzie dwa R. W takim razie dwa R do kwadratu stwierdzenia Pitagorasa to będzie cztery kwadrat plus sześć kwadrat. No to cztery r kwadrat jest równe szesnaście plus trzydzieści sześć, czyli możemy to od razu podzielić sobie na cztery. Będzie prościej, to będzie r kwadrat. Będzie cztery plus dziewięć, czyli trzynaście, czyli r to jest pierwiastek z trzynastu. I to jest nasza r. Po co ta r? Zobaczcie, tutaj mamy kąt prosty, bo wysokość stoi z reguły prosto. Eee, są jeszcze inne dziwne przypadki. Eee, I tutaj mamy trzydziestkę. Czyli mamy R, nie mamy krawędzi bocznej, jak K. I tutaj jest duża wysokość, ale mamy R i mamy y, wartość alfy, czyli możemy z, z wartości funkcji trygonometrycznej obliczyć sobie na przykład albo H, albo K. Ale przyjdzie, zrobimy sobie najpierw H. Czyli H to będzie użyte w jakiej funkcji? To będzie tangens. Czyli tangens alfa, czyli tangens w sumie trzydziestu stopni, to jest nic innego jak H w tym naszym dużym rysunku przez R. A tangens alfa, czyli w sumie tangens trzydziestu, to jest nic innego jak pierwiastek z trzech na trzy. To jest strona piętnasta we wzorach wartości niektórych funkcji e, trygonometrycznych. E, H nie mamy, czyli zostawiam i R jest pierwiastek z trzynastu. No to teraz z proporcji na krzyż, czyli trzy H jest równe pierwiastkowi z trzydziestu dziewięciu. Czyli H to jest pierwiastek z trzydziestu dziewięciu na trzy. I to jest nasze to duże H. Gdyby narysować sobie jeszcze jeden, e, jeszcze jeden trójkąt, zobaczcie, tutaj będzie taki czerwony. I zwróćcie uwagę, że tu jest H i ja ten czerwony rysuję, chodzi mi o tą część tutaj, ta czerwona wysokość, ta z prawej strony będzie nas interesowała. Tutaj również jest kąt prosty, tutaj już mamy H. Tutaj mamy połowę Sixa, tak? Bo ten odcinek, może tego za bardzo nie widać na rysunku, ale to jest połowa Sixa, czyli dwa.
a tu będzie H jeden z pierwszego trójkąta do ściany bocznej. Mamy H, mamy dwa i szukamy H jeden, czyli H jeden kwadrat to jest pierwiastek z trzydziestu dziewięciu przez trzy do drugiej, czyli trzydzieści dziewięć dziewiątych plus i cztery, po prostu cztery. E, dobra, no to przydałby się wspólny mianownik do tych naszych ułamków. E, to będzie dziewiątka, więc mamy tutaj hop dziewięć, trzydzieści dziewięć plus dziewięć razy cztery to jest trzydzieści sześć. No i to się równa siedemdziesiąt pięć dziewiątych. Zatem po spierwiastkowaniu H jeden to będzie na pewno w mianowniku trzy i pierwiastek z siedemdziesięciu pięciu, a siedemdziesiąt pięć można rozłożyć, tutaj mamy jeszcze kawałek miejsca, na pięć to będzie piętnaście, na pięć to będzie trzy i trzy i jeden, czyli mamy jedną parę. W takim razie to będzie po prostu pięć pierwiastków z trzech na trzy i mamy nasze H jeden. W takim razie już od razu, skoro już jesteśmy w H jeden, to zróbmy sobie pole pierwszego trójkąta. No to będzie co? A. Jakie A my tu użyliśmy? H jeden było tu. H jeden było tu, tu jest H jeden, czyli podstawą jest tutaj ta szóstka. W takim razie mamy sześć razy nasz piękna wysokość na dwa. No to to się tu pięknie skraca. Zostaje dwa i ta dwójka się skróci z tym, czyli pole tego pierwszego trójkąta to jest pięć pierwiastków z trzech. No, przynajmniej poszło krótko. Niełatwo, ale krótko. Yy, dobra, no to zmienię kolor, żeby jeszcze znaleźć jedną, drugą wysokość. To H dwa. W naszym rysunku ona będzie teraz na czarno. Czyli ona będzie tu. O. Ona będzie na czarno tu. Hop, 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 hop. I ten trójkąt będzie tu. O. No to tu w takim razie jest trójka, a tu jest H dwa. No to narysuję to jeszcze raz. Tutaj hop, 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 hop. To jest duże H. Tu jest trzy, a tu jest H dwa. Przesunę sobie notatki, żeby się nie krępować ilością miejsca. I lecimy. No to analogicznie. Yy, tutaj mamy te stwierdzenia Pitagorasa. H kwadrat, czyli nasze H, piękne H. To było H kwadrat to już jest trzydzieści dziewięć dziewiątych plus trzy kwadrat, czyli dziewięć, jest równe h dwa do drugiej. No i zmienię kolejność, czyli mamy h dwa do drugiej jest równe, też będzie wspólny mianownik dziewięć, czyli trzydzieści dziewięć plus tym razem osiemdziesiąt jeden, bo dziewięć razy dziewięć. No i to się równa, co my tu mamy? sto dwadzieścia dziewiątych. No to po spierwiastkowaniu mamy h dwa, to na pewno w mianowniku będzie trzy i pierwiastek ze stu dwudziestu. A to też można rozłożyć. sto dwadzieścia na pewno na dwa, sześćdziesiąt na dwa, trzydzieści na dwa, piętnaście i piętnaście na trzy to pięć i pięć na jeden, czyli dostajemy tylko jedną parę i to będzie dwa pierwiastki z trzydziestu przez trzy. No i w tym, ty, ty, tym oto sposobem mamy h dwa, czyli pole drugiego trójkąta to będzie A. To jest nasza H dwa tutaj, ta czarna, mam nadzieję, że ją widać. No to naszym A będzie cztery, czyli cztery razy nasza piękna wysokość, czyli A dwa pierwiastki z trzydziestu przez trzy i jeszcze na dwa. No to na pewno to się skróci tutaj, będzie dwa. No to zostaje nam cztery pierwiastki z trzydziestu na trzy. I teraz tak, mamy pole jednego, jednego trójkąta i gdzieś tu był drugi, tutaj. To i to. No to pole powierzchni bocznej to jest nic innego jak dwa razy te pola, czyli dwa razy pięć pierwiastków z trzech, tutaj akurat jest miło, plus dwa razy cztery pierwiastki z trzydziestu na trzy. No i w sumie, żeby ładnie to zapisać, zrobimy sobie wspólny mianownik, czyli trójka. Tutaj jest dwa razy dziesięć, czyli będzie mieć trzydzieści pierwiastków z trzech na trzy plus osiem pierwiastków z trzydziestu. Ten wspólny mianownik w sumie nie był, nie jest aż tak konieczny, bo można napisać dziesięć pierwiastków z trzech plus osiem pierwiastków z trzydziestu przez trzy. No ale generalnie można to też tak zrobić. Ja właśnie tak zrobiłem. Dobra. Obliczeń trochę było, zadanie niczego sobie. Do usłyszenia.